Halo, halo, hej, siemano wszystkim ludziska, z tej strony Hades i witam was w kolejnym odcinku z Robloxa. Kontynuujemy naszego e, Avenger Tycoona. Moi drodzy, skończyliśmy na Kapitanie Ameryce i czas tutaj właśnie troszeczkę Kapitana Amerykę e, doprawić. Nie, doprawić? Nie, skończyć po prostu. E, nie, to żółty. Żółty jest oczywiście razy dwa. Jak widzicie, Kapitan Ameryka ma swoje klocki. E, jakby byłaby tu taka tarcza, to byłoby fajne. O, dobra. E, teraz tak, możemy zacząć kupować. Kupować, kupować ściany. Pierwsza ściana, druga ściana, okno. Nie mam już pieniędzy. E, dzisiejszy zamysł tego Tycoona jest tak, że kończymy go, tak, że, że go kończymy. No jesteśmy blisko, nie? Bo tutaj jak widzicie na celowniku, tam gdzie strzelam, to, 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 to teraz jest Kapitan Ameryka, później będą jeszcze chyba e, raz, dwa, dwa i musimy skończyć kupno wszystkiego, co jest pod nami. A damy radę, damy radę, na, na pewno damy radę. E, tylko oprócz tego, że teraz po milionie chcą od nas, to jest dobrze. Serio, jest, jest dobrze, jest idealnie, mówię wam, naprawdę. No i w końcu mamy mnóstwo pieniądzów, moi drodzy, trzydzieści tysięcy milionów, przepraszam, prawie. I zaraz te trzydzieści milionów nam zniknie w trymiga. I co mamy? E, Making Ant, Ant-Man. Ant-Man? Hej? E, hmm. Ja się tak za bardzo, no mówię, ja się nie znam, nie? Ale ja się nauczę tych postaci i nadrobię serię kiedyś. Wierzę w to. Ej, ale dużo jest tu tych droperów. O Boże, tu jest bardzo dużo droperów. E, żółty, żółty jest dla mnie interesujący. dwa miliony, dwa i pół miliona, trzy miliony. No kogoś tu chyba powaliło. osiemset tysięcy. A, w sumie tego mogłem nie brać. Nie wiem, czy ja go nie kojarzę, nie? Ale tak też ciężko mi jest jakkolwiek powiedzieć, tak szczerze. Ej, patrzcie, ile te ściany kosztują. Masakra. Taka bardzo masakra, bym powiedział. Milion czterysta. O, coś kupiłem. Dobra. Aha, i ty masz shurikeny. Okej, mamy kolejne piętro. Boże, ile to kosztuje? Czy tutaj już nie ma ten? Halo? Czy, czy gra mi chce powiedzieć, że hej, nie ma tutaj ludzi? W sensie... W sensie <laughs> ludzi, Boże, ee, że nie ma tutaj nic do, do ten zbierania.
E, nie ma tu żadnych tych. Ale lipa. Ale lipa, ale Lipton. Dobra, to chodźmy na sam dół e, i zacznijmy od kupowania tych rzeczy. Te, te które zostały, zostały do kupienia oczywiście. Jep, wyżej. Tutaj mamy do kupienia u Czarnej Pantery. O. Tutaj też by się przydało tu dać. No, tutaj mieliśmy tak, do kupienia pistolet i strój. No, w strój nie będę się ubierał. I możemy sobie postrzelać. Je, szkoda, że nie da się zbliżyć, tak wiecie. Czy, czy coś, nie? Ale możemy podać, że strzelamy sobie, czyli okej, czyli ciebie już mamy zrobioną całą. Eee, ten, Czarna Wdowo. Hulka, napis Hulk. Eee, u, strój Hulka, światła jakieś. Znak Hulka. Eee, skrzpudła. I co ty tu masz? Piąchę Hulka. Hmm. Może ja jestem upośledzony, ale... Wow, <laughs> jesteśmy Hulkiem, dzień dobry. Okej, tu jesteśmy Hulkiem, czyli tu jest wszystko. Teraz tak, najpierw kupmy, chciałem światło kupić, nie? Tu, tu są światła, dobra, tu są światła, więc... E, tutaj jest ten łucznik, właśnie, to, to jego coś tam kojarzy i od niego dostaniemy łuk. Ej, fajne, fajne jest to, że ten, że to się tak ładują te, nie? Morfy. Dobra. Wystarczy, aha, wystarczy, że kliknę w tym przypadku. Dobra, okej. W tym przypadku wystarczy, że kliknę. Tutaj mamy Tora, Tora, no to znam akurat, to bez problemu. Jeb, ta stanę się <laughs> Torem z łukiem. O tak. Tak, tak, się, tak się patrzyłem, wybaczcie, nie? E, ten, ten młotek Tora jest całkiem ciekawy nawet, nie? Okej, kolejny, Loki, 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 Loki. Loki to też, Lokiego też kojarzę. I co ty masz? Aha, ty masz tą swoją różdżkę. Okej. Jam jest Loki, zostaw łapkę w górę, jeśli film ci się spodoba. Loki, Loki, Loki z boki jednooki, czy, czy coś, nie wiem. Nie, nie, nie reagujcie. Um, Okej, tu jest e, Ultron. W ogóle nie kojarzę, tak szczerze. E, wygląda... No okej.
Aha, no tak, nim, nim mogę latać, spoko, nie? Ale jako postaci niestety, niestety go nie kojarzę, więc no sorki ludzie. E, dobra, lecimy tak, co to jest? Kap- A, to jest Kapitan Ameryka. To też jest fajna po... Ej, no on powinien, bo on miał maskę, on powinien mieć maskę, tak, tak. No tak, eh, mech bym powiedział. Co, co twoja tarcza? Ty można rzucać tą tarczą chyba, co? Aha, nie da się rzucać tą tarczą? Dobrze, rozumiem. Rozumiem. E, nie, nie każdą tarczą da się rzucać. E, Ant-Man to taki Iron Man, Man prawie, nie? W sensie, o nie, o nie, halo, nie powinienem tak mówić, bo e, zaraz ten, za, zaraz mnie z, fa, fani wszystkiego zjedzą, że e, Hades, ale ty jesteś gównem, nie znasz się na tym, po, po cholerę to nagrywasz. E. No, no, to, no, no nie znam się, no, no przyznam się bez bicia. <laughs> Podszedł, walnął go z tarczy i tyle. Półtora miliona! O, on przeżył. Okej, dziękuję. A, i tutaj właśnie, tutaj będą... Wow. Ej, one kosztują pięć milionów. sześć milionów. Ej, ile to wszystko kosztuje? Come on, ludzie, ej. To jest w cholerę drogie. Bardzo drogie. To jest... E, super drogie. Nie wiem, co, co, co ja mam powiedzieć na to. Le- lecę zbierać hajs. Dobrze, słuchajcie, uzbieraliśmy troszeczkę pieniędzy. Troszeczkę pieniędzy. Nie wiem, ile już tutaj czekam na to, ale możemy zbroję Ironmana kupić, które się różnią tylko tym, że jest lekko inny kolorek. No dobra, i ciutkę inny wzór. To jest rękawica. Czy ta rękawica będzie... Eee... Eee... <laughs> Okej. Okay. Nie spodziewałem się tego. Powiem wam szczerze, że nie, nie byłem przygotowany na taki o, obrót zdarzeń, że mogę wlecieć w kosmos niechcący, ale powiem wam, że mimo tego, że troszeczkę długo spędzam czasu z tym Tycoonie, to Tycoon jest fajnie zrobiony. Serio, jeżeli, jeżeli, jeżeli wam się nudzi, macie... Yy, właśnie, można zapisywać na tym Tycoonie. To też jest wa- ważna informacja, że je, są save'y. E, no, moi drodzy, tak jak mówiłem, e, w ogóle zostaw łapkę w górę. To, to jest zawsze dobre. Łapeczka w górę i wszyscy będą szczęśliwi. Z, e, na przykład kto oddycha, z, niech zostawi łapkę w górę. Zobaczymy, ile nas <laughs> jest, hehe.
Okej, tu są inne morfy, teraz jakieś ściany, morfy, morfy. E, kolejną ścianę, kolejną ścianę za milion pieniędzy. Okej. E, dach, proszę dach, proszę dach, bo tutaj mam takiego pana, który ciągle do mnie wchodzi, nie, nie, niepotrzebnie i nie, nie, nie wiem po co. Hmm. Jeszcze, jeszcze trochę pieniędzy mi się przyda, nie? Ale kurde, słuchajcie, mamy dziesiątą minutę. Prawie i kurde, zaraz pewnie to skończymy. Tak troszeczkę, no... No tak słabo, nie słabo, nie wiem jak to w sumie ee, uznać. Ale kurde, gdyby tu były jakieś podpory, to by lepiej wyglądało. W sumie, tak szczerze. O, o nie, to się ładuje. A już wiem, jak cwaniaku się dostajesz tutaj. A ja się tak zastanawiałem, w jaki sposób on się tutaj dostaje, no nie? Uuu, dobra, mamy, mamy trochę pieniądzów. Ej, mamy... Aha, i tam jeszcze jest do kurde. Ej, to jeszcze nie jest koniec. To jest takie dosyć ciekawe, intrygujące. Eee, to... Ło, ja myślałem, że to... A, no tak, no musiało być właśnie coś dla Ironmana, nie? E, nie właśnie tak nie mogłem uwierzyć w to, że dla Ironmana nie ma żadnego stoiska. Stoiska, nie, nie stoiska, nie ma nic, jeżeli chodzi o produkcję pieniędzy, właśnie. Właśnie to, to tak mi nie pasowało, kurde blaszka, no. I znów musimy zbierać pieniądze i dużo, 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 dużo pieniędzy. Dobrze, dzień dobry, witam serdecznie. Znów, znów mamy pieniądze. <laughs> Znów mamy pieniądze. E, możemy podblokowywać sobie właśnie tutaj Iron, Iron Manowe e, rzeczy, które są e, bardzo tanie. E, to są naj, jedne z najtańszych. No halo, kamano, ej, bo to jest w cholerę drogie, serio, ej, no bo ja już nie mam pieniędzy. <gasps> Wow! Serio? Ej, udało mi się zmieścić się w tym? Okej, światła. Jeszcze jeden balkon i tu jest. Okej, ale nic, nic więcej mam nadzieję. Haha, nigdy się tu nie dostaniesz. A, okej, czekamy, czekamy jeszcze chwileczkę, żeby dostać pieniądze. No proszę we mnie nie strzelać, czemu to przez szyby idzie? Czy ja tu okien nie kupiłem? Nie no, kupiłem okna. Balkon. I... I...
pięćdziesiąt milionów? A dobra, okej, okej. Za, za to, okej, to rozumiem dlaczego, bo to dodaje właśnie wygląd tej wieży, nie? Właśnie to daje to, to coś, czego tu brakuje. E, no bo tak bez tego to tak słabo wygląda, nie? A z tym już tak lepiej, nie? Tak już, już kurde, kurde blaszka lepiej. Jakby ktoś tu... Jakby ktoś się pizgał pode mną, no cóż. Moi drodzy, ja mam nadzieję, że docenicie ten czas, który tutaj spędziłem, no i tysiąc robuxów wydałem na to, nie? To ja, ja, ja proszę, znaczy w zaokrągleniu tysiąc, nie? Więc ja proszę o, o, o milion łapek, dwa tysiące łapek chcę zobaczyć. <laughs> Takie wierzę w was, nie? Hech. Nie no, znaczy tak naprawdę nie musicie, ale fa- fajnie by było, nie? Bo to zawsze jakoś tam pokazuje, że doceniacie to, co robię. I kurde, naprawdę, to tak czasochłonny jest ten Tycoon, że to jest, ła, masakra, kurde. Wiecie, tak sobie myślałem, o, ten Tycoon będzie dobry, no nie, krótki, będzie krótki, tak sobie pomyślałem. Eee, no, myślał indyk o niedzieli, a w sobotę łeb obcięli, nie? I kurczę, w sumie, no właśnie, to jest najgorsze, nie? Bo ja chciałem nag- ponagrywać sobie na du- dużo na zapas, a wychodzi na to, że hej, mógłbym nagrać więcej filmów w tym czasie, nie? Ale nie żałuję, nie żałuję, czasami i tak się też zdarza, no jeśli biorę już jakiś Tycoon, to nie wiem ile on trwa, to jednak muszę się z tym liczyć. E, muszę się z tym niestety liczyć, stety, niestety, ale w końcu i tak byśmy ograli pewnie tego Tycoona, więc, więc jest, jest okej, jest okej, e, więc zobaczymy się za trzydzieści trzy miliony. pięćdziesiąt milionów mamy dzisiaj, tutaj kupimy sobie balkonik tu. Jak się uzbiera sto milionów, to wrócę, okej? Dobra. Mam, mam sto milionów, dzień dobry. Dzień dobry, wróciłem. Tak, tak! Uff. Mam nadzieję, że to wszystko, nie? Tak, to jest wszystko, moi drodzy, skończyliśmy go, tak, udało się. Uff, dobrze, trzy, trzy lub cztery go godziny nad nim siedziałem, wow. Eee, nie wiem, co mam powiedzieć, Tycoon jest dobry, tylko czasochłonny. Mm.
No, troszeczkę boli mnie to, że, znaczy inaczej, bo ja jeszcze kupiłem razy dwa pieniądze, nie, że tam mi podwaja, czyli on jest dłuższy jeszcze. Eee, I no nie wiem co powiedzieć, szczerze, nie wiem. Chyba że wysz-, wyjdzie na to, że jestem głupi, bo kupiłem te razy dwa pieniądze, ale tak naprawdę one działają tylko jeśli się kupi jeszcze ten tutaj, nie? To bym się nie zdziwił wcale, tak, tak szczerze. E, ale cóż, moi drodzy, słuchajcie, ja wam dziękuję za uwagę. Jeśli wam się odcinek spodobał, możecie zostawić kciuka w górę. I proszę was, żebyście zostawili, bo, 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 bo za, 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 za to tak, za to powinien być, tak, bo mnóstwo czasu na nim spędziłem i, i, i fajnie byłoby taką nagrodę dostać. E, no i co, ja wam dziękuję za uwagę, jeszcze raz wbijajcie na media społecznościowe, czyli Facebook, Instagram. Ja może przestanę się w końcu zamieniać w innego morfa, trzymajcie się, no i cześć.